Zamiast modelować poszczególne poligony, możemy a, masowo, a, masowo je przesuwać, tworząc, tworząc je z bardzo dobrą a, i dużą dokładnością. A, czyli użycie takich programów jak a, ZBrush czy Mudbox a, i przenoszenie a, potem map a, normalnych na obiekty niskopoligonowe. Odbywa to się w ten sposób, a, a, że mamy obiekt a, niskopoligonowy, a tutaj, tutaj niestety, a, niestety to jest troszkę, a, ten rysunek jest troszkę e, nieadekwatny. A obiekt, a, obiekt niskopoligonowy, a, może, może tutaj, a, tutaj do tego przykładu, o którym mówię, normalnie powinny być odwrócone w drugą stronę, czyli mamy obiekt niskopoligonowy składający się z bardzo małej ilości poligonów. Zieloną kreską jest zaznaczony, a, zaznaczony obiekt wysokopoligonowy, a, i wykorzystujemy do tego tak zwaną, tak zwanego cage'a, czyli, czyli klatkę, która mówi nam, gdzie mamy sprawdzać, w którym miejscu mamy sprawdzać tak zwane normalne i wychylenie tych normalnych, i potem za pomocą, za pomocą tych trzech kolorów, czyli R G, R G B, możemy wektor, wektor kierunku normalnej rozłożyć na te trzy kolory i zapisać w każdym z tych punktów na, na mapie. Jest to, jest to najbardziej, najbardziej wydajna, wydajna metoda przenoszenia normal map, ponieważ wiemy, że, że każdy z tych, każdy z tych elementów, punktów i kolorów będzie dokładnie wykorzystywał i przenosił te informacje, które, które potrzebujemy. A tutaj mamy parę przykładów takich modelów wysokopoligonowych. A i teraz e, powstaje pytanie, e, co dalej e, się będzie, a, się będzie z tym wszystkim działo, jak to, a, jak to będzie wyglądać a, w przyszłości. A, jako że chciałem tutaj zarysować to pod względem takim troszkę historycznym, a, możemy się zastanowić, a, a, jak to wygląda teraz, ponieważ normal mapy tak właściwie zostały wprowadzone już w dwa tysiące trzecim roku do pierwszych gier, a, a technologia, moce obliczeniowe komputerów coraz bardziej rosną, więc, więc możemy wykorzystywać coraz, a, coraz więcej, a, więcej elementów do obliczeń. A, ostatnio pojawiło się a, demo po, po konferencji a, w San Francisco pojawiło się demo a, nowego, a, nowego builda U D K, które pokazuje wykorzystanie właśnie, właśnie nowych technologii. A, tak samo silnik, a, na przykład a, Unigine, który wykorzystuje technologię DirectX jedenaście. A, I pojawiają się nowe rodzaje map, które tutaj mamy, zaczynając od relief mappingu, który, który daje nam, nam tyle, co dodatkową opcję, która się nazywa self-shading, czyli mając normal mapę, nie byliśmy w stanie za pomocą szczegółów, które, które tutaj mieliśmy, oświetlić, oświetlić elementów, czy zacieniować elementów, które, które je przykrywają. Tutaj już, już te możliwości są większe. Oczywiście z DirectX jedenaście też, też bardzo ważna tesalacja i displacement. Mamy tutaj przykład właśnie, właśnie tesalacji i displacementu, czyli tego, co było, co było na tych targach SIGGRAPH w dziewięćdziesiątym szóstym roku a, odkryte, ogłoszone, wykorzystane, wykorzystujemy tutaj w, w silnikach czasu rzeczywistego, a, czyli tesalacja, podział, podział, podział obiektu na bardziej skomplikowaną, skomplikowaną geometrię i displacement, czyli przesuwanie tych, tych dodatkowych wierzchołków, które, które otrzymujemy w przestrzeni. A, a także takie mapy jak na przykład, jak na przykład mapy Parallaxa, czyli przesunięcie, przesuwanie dyfuzji też dające złudzenie, złudzenie większej trójwymiarowości. Także technologia cały czas, cały czas tutaj idzie do przodu, mamy coraz większe możliwości. Mam nadzieję, że ten, że ten normal mapping jest tylko kolejnym, jednym z kolejnych kroków, więc musimy sobie popatrzeć w przyszłość, w jaki, w jaki sposób możemy wykorzystywać kolejne, kolejne rzeczy, które, które nam zostają prezentowane. I to już, to już z mojej strony wszystko na temat normal map. Jeżeli oczywiście są jakieś, są jakieś pytania, to, to spróbuję na nie odpowiedzieć. A, i dziękuję bardzo za, za wysłuchanie. Rozumiem, że żadnych pytań nie ma. Jeszcze raz dziękuję bardzo.